Dzień dobry kochanemu mojemu państwu. Nie wiem jak państwo, ale ja często nie zgadzam się na ten świat. Dzisiaj się nie zgadzam, nie to, że ogólnie się nie zgadzam, tylko się nie zgadzam od strony sprawozdawczo-komentatorskiej igrzyskowej. Bo wiecie państwo, co, co, co chwila jest, że jesteśmy na hali, tak jak barany, albo że od zawsze Polacy mieli sukcesy w tej dyscyplinie, mnóstwo różnych wpadek. Natomiast zaskoczyło mnie lekko, leciutko, bo już coraz mniej rzeczy mnie zaskakuje, że współcześni komentatorzy często nie odróżniają igrzysk od olimpiady. I dzisiaj troszeczkę będzie o tym. Będę się wymądrzał. O, jak się <laughs> będę wymądrzał. Ale nie tylko, bo potem już nie. Proszę. Powiem wam, że ta Japonia w podejrzanej strefie leży, więc do siódmej nie oglądam, bom do siódmej jest nieświeży. Ja nie jestem sprawozdawcą, na antenie też nie gadam, ale wiem przynajmniej jedno, co oznacza olimpiada. To są takie cztery lata. Tu pochwalę się przed wami, które odmierzają okres ten pomiędzy igrzyskami. Zaś igrzyska olimpijskie to zwieńczenie olimpiady, stosowanie więc zastępcze tych terminów nie da rady. Jedno zadam wam pytanie, bo nerwowe miewam stany, mimo że programy zmieniam, jestem zdezorientowany. Czy możecie mi powiedzieć, państwo, którzy lepiej czają, która stacja pokazuje, gdzie Polacy wygrywają? Choćby maluteńki kanał. Ach, poinformujcie mnie. Oczywiście poza jednym, poza Info T V P.
<laughs> Lajkujemy, udostępniamy, subskrybujemy, patronujemy. Wszystko na emy. I do zobaczenia Państwu. Dziękujemy.